Minister Żurek w tej chwili posunął się do tego, że jest sojusznikiem zagranicznych instytucji. Zresztą Bodnar był taki sam i premier Tusk, oni wszyscy są jakby razem z koalicjantami P S L, Polska dwa pięćdziesiąt, nie miejcie złudzeń, że tam ktoś ma inny pogląd. Oni wszyscy są w tej chwili w sojuszu z zewnętrznymi wobec państwa polskiego instytucjami, które kwestionują nasz porządek, jeżeli chodzi o ustrój sądów, kwestionują powołanie sędziów powołanych przez nasze instytucje naszego państwa, w tym przez prezydenta, i doprowadzają do obciążenia naszego państwa odszkodowaniami, które następnie muszą być płacone tym, którzy czasem, robiąc złe rzeczy, przed tymi sądami przegrali. To się nigdy nie powinno zdarzyć, a to się dzieje między innymi w tej chwili poprzez ugody zawierane przez nasze państwo, reprezentowane przez Prokuratorię Generalną Skarbu Państwa, przed Europejskim Trybunałem, przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka. Rozumiecie tą sytuację? Nasze państwo działa na własną niekorzyść przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka. To się nigdy nie powinno w ten sposób wydarzyć.